Dobra, witam was wszystkich. Kurde, chciałem już powiedzieć ponownie. Prawdopodobnie w ostatnim już filmiku z Ori, 12 części. Jak to szczęście, bo nie natrafiłem na 13, mam nadzieję. Dzisiaj będziemy już zmierzać ku chyba ku sercu całej góry, aby podłożyć tam, jak to się nazywało, element ciepła. O, jeszcze to gówno. Skakujące pedalstwo z podziemi. Będziemy musieli podłożyć oczywiście ten cały element w serce góry. I potem czeka nas ostatni boss fight. Ja ci splunę tam u góry, zobaczysz. I będziemy mogli spokojnie dać sobie już na luz z Ori, dać mu odpocząć. Jego przygoda się właśnie skończy. Teraz pytanie, gdzie ja mam iść? Tutaj? Bo tam na górę mogę wskoczyć. Właśnie. No jeszcze dostałem ten punkcik, 3 punkciki. Co mogę ulepszyć jeszcze? Charge Blast. Nie, wezmę siłę, czyli mogę na klatę więcej przyjąć rzeczy. O wiele lepsze to będzie. I jest wyjście z góry chyba, z tego co pamiętam, więc wychodzimy. A nie, wejście do serca góry. Teraz jesteśmy tak centralnie w sercu. Jak widzicie, serce zaczyna, strasznie szaleje, a Sein nam powie, o co chodzi. No, element ciepła zniweluje cały ten gniew. Boom. Tada. I pojawia się Kuro. Dobrze pamiętam? Czy Huro? Game saved, czyli spieprzamy. Nie pamiętam, co jest. Dobra, trzeba uciekać. Co jest najgorsze w tym wszystkim, to to, że jeżeli zginę, to zginę. Sorry. I muszę zaczynać całą tą zabawę od nowa. Shit. I widzicie, i boom. Huro czy Kuro, nie, naprawdę nie mogę zapamiętać jego imienia. Chyba Huro. Czy Kuro. Wiecie, o co chodzi. Sowa zaczyna nas atakować, bo przywróciliśmy ciepło, a ciepło, znaczy element ciepła, który zaczął emitować strasznie dużo światła, które zwabiło go ją tutaj, bo to jest ona. I teraz już ma zamiar nas wykończyć na stałe. Kurde.
A wszystko, co się tu dzieje, zaczyna się jarać. Strzelaj! Dobra, przylecę już chyba. Dam sobie radę bez ciebie. Łachy bez. Uuu, dobra, co teraz? Teraz tutaj. Shit, ogień. Muszę was używać. Nie zdążyłem. Muszę zdążyć przed tamtym momencie, muszę zdążyć przed sową, żeby mnie nie zabiła. I muszę wskoczyć do wody, która jest o dziwo zimna, która mnie nie zabije, o dziwo. Mam oczywiście mało czasu, żeby uciekać, bo gdybym chciał się zatrzymać, to wiadomo, sowa by mnie dopadła. Kurde. Dupa już. Jeszcze raz. Będzie bardzo dużo powtórzeń, bo naprawdę ostatnia ucieczka jest no tyle denerwująca, że często można nie natrafić na taki przebieg wydarzeń, jakby się chciało. Na przykład ostatnio tutaj przebiegłem bez zatrzymywania się, teraz musiałem się zatrzymać, żeby te odłamki spadły. Nie fajnie. Kurde no. Dobrze mi to zabija od razu, bo nie chciałem się tutaj jeszcze bawić, że podskocz tam, kurde, właśnie. Okej. Teraz tu już to powinno zlecieć. Dobrze. Gówno. Gówno. Dupa, jaja, cycki. Najlepsze jest to, że kiedy animacja trwa, kiedy widzimy sowę upieprzającą się w ten serce tej. No, kurde. Serce góry. Ori już może zapieprzać. Czy Ori? Ja mogę już sterować Ori. Mniej więcej tak pamięciówką wiem, kiedy skoczyć i ile ma to potrwać, chociaż teraz to i tak zjebałem. Im bardziej czerwony ekran, tym wiecie, że sowa już mnie właśnie ma dopaść. Shit. To jest bardzo dobry timing. Tutaj też. Na dół. I udało się. I udało się teraz tutaj. Dziwne, że kurczę, kiedy ona uderzyła o tą gałąź, to nie oberwała tym strumieniem, co ja go musiałem unikać przez skoki. Dobra, bo nie widzę teraz. O, nie zdążę. Ale fuks. Nie mogę tu niestety zapisać, bo raz, że jestem blisko niebezpieczeństwa, dwa, że to jest boss fight i przy boss fightach raczej się nie zapisuje. Aha, tutaj muszę lecieć. Było blisko, znowu.
Teraz muszę używać odłamków. Zdążę? Jest, udało się. Bujaka i w ogóle. I Ori leci na glebę po raz któryś tam znowu raz. Na glebę. Pam, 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 pam. Ori, please get up. Get up. I światełko sobie poleciało. Zostawiło nas. Chamstwo. Jeżeli byście zauważyli tak, góra się na tyle wkurzyła, że nie dostała swoje tam światła chyba, czy coś, że zaczęła jarać wszystko naokoło. Ale najgorsze jest to, żeby właśnie ogień nie wpierdzielił się na drzewo, bo kiedy drzewo umrze, mogę skakać, nie mogę skakać, mogę się chodzić. Patrzcie, jak on fajnie wygląda. Przedtem myślałem, że takie te skrzydełka pod jego głową to są kurde skrzydełka, to są uszy tak naprawdę. Nie wiedziałem o tym, a to co ma na głowie to są chyba rogi, takie różki małe. Kiedy dostarczymy światło do tego drzewa dusz, to cały las odżyje, nie wiadomo jak, ale niestety cały czas, kurde, sowa nam w tym przeszkadza. Spadły klatki na chwilę, nie wiem dlaczego. Żebyście mogli zobaczyć, jak ten zajebisty flip. Hop. I wracamy do grubego, nie pamiętam jak on się nazywa. O dziwo on jest ognioodporny, mogę nim sterować, mogę nim skakać, ale nie mogę strzelać, bo nie mam Seina przy sobie i nie mogę tam robić tych fajnych wigibasów, które robi Ori, ale niedaleko się przeszedłem parę metrów. Zmęczyłem się, zmęczył się. Jak widzicie, sowa pod nogami ma Seina przygniecionego, ale teraz jestem ciekaw, czy ten gruby to jest właśnie kobieta, czy to jest gościu. Nie wiem, nie mogę poznać, bo nie ma ten. Ale dobra, oglądajcie cutscenkę, o co chodzi. To jest ostatnia cutscenka w całej tej grze. To jest zarąbista muza, która robi taki zajebisty klimat.
Kamehameha! Zarąbista tapetka. Widzicie? To są jego uszy. On ma uszy i rogi, skubaniec. I wielkie czarne ocyska. Ta animacja tego latającego brzucha jest... Spójrzcie na ten kamień, co jest dorysowany. Na początku był Ori i ten gruby, jak go nazywam, a do tego dorysowali Seina, Gumo i Kuro, z tego co pamiętam. Pyk, pyk, pum. Zaopiekowali się ostatnim jajkiem sowy, żeby nie zginęło. Z tego można byłoby zrobić zajebisty gif. I na przykład na pulpicie sobie takiego gifa odwalić. Ori and the Blind Forest spadające te. I oto napisy. Nie wiem, czy chcecie je oglądać, ale ja będę je oglądał tylko po to, jeżeli ktoś ma jeszcze czas, żeby zobaczyć, kto był zasranym, kurczę, odpowiednim gościem za muzykę. Artbyte, coś tam Studios. Anna Jasiński. Jest niektórych polskich nazwisk w tej grze jest naprawdę sporo. Z tego co pamiętam, to chyba nawet i w tej. W Ori właśnie się dużo pojawiło. I ten zajebisty właśnie malunek na tym. Gareth Coker, composer. Nie widzę tutaj nikogo, żeby było właśnie z tego Nasz file music od Real. Nie ma nic większego. Music. Wabi Studios Sound Inc. Nie ma żadnego jak Ingroovers czy coś, więc niech się odwalą od moich filmików z YouTube'a. Ale zostawię napisy, dlatego że za tak zajebistą grę należą im się pokazanie tych nazwisk. Po coś one są jednak, kurczę, nazwiska i mówię, za zajebistą grę nazwiska powinny być pokazane, nawet i w filmiku. Ktoś ogląda po filmie nazwiska? No wiadomo, pierwsze oczywiście czyta się, nie? Johnny Depp, albo coś tam, jakiś tam specjalnie, nie? Piraci z Karaibów, jebut, Johnny Depp, jebut, nie, dalej, dalej, dalej. A potem już wyłączasz i spierdalasz, nie? Tutaj naprawdę dużo osób pracowało nad tą grą, która wygląda tak zajebiście, że po prostu, no, nie wiem, czy ktoś słyszał, ale ponoć Ori and the Blind Forest, ktoś pisał, ktoś gdzieś tam jakieś plotki, że deweloperzy mówią, że Ori and the Blind Forest kontynuacja tej historii nie musi akurat być grą, więc może to być na przykład serial animowany, jakaś właśnie film animowany czy coś. No, dużo może być ich, nie? I ta muzyka, która zostanie mi pewnie nie zablokowana, tylko zesrana na tym na YouTubie, ale wali mnie to. Zarąbista muzyka, warto ją posłuchać. Do samej gry, co mam do powiedzenia, jest po prostu zajebista, fajnie wygląda, fajnie się gra. Niektórzy mówią, że ma dużo bugów. Może mieć dużo bugów, ale jeżeli grasz tak, jak masz grać, czyli unikasz tego wszystkiego, to tak naprawdę to jest gra przygodowa, zręcznościowa, w której gra karze cię za to, że to ty nie potrafisz. Nie, że gra jest zesrana i po prostu trafia ciebie na przykład pocisk, kiedy ty stoisz centralnie obok. Nie, to ty wpadasz w pocisk i naprawdę dużo, dużo strasznie jest błędów z twojej strony, nie to. Test Manager, Błażej Zawadzki, Test Leaders, Mariusz, Kamil, Mateusz Kałuża. To są polskie nazwiska. Patrzcie, ile ich jest. Sami testerzy. Bo kto kurwa nie potrafi stestować gry tak jak Polacy, nie? A najlepsze jest to na samym końcu, co chcę wam pokazać. Na samym końcu napisów. Ktoś coś odwalił taką zarąbistą robotę, że po prostu specjalne dziękowania. Phil Spencer. Znamy to nazwisko, przynajmniej ja. Kto tu jeszcze jest? Nikogo znanego jeszcze bardziej nie znam, ale Phil Spencer. Phil Spencer na pewno, bo to jest ten Xboxowiec, więc od Xboxa.
I właśnie wylatuje teraz Sane, który ciągnie za sobą fanart zrobiony przez... Był konkurs przed Ori, żeby zrobić fanart do tego. I zobaczcie, kto go zrobił. Megi Lisakowski. Nie jest to polskie nazwisko, polskiego brzmienia, ale to nie jest chyba Polka nawet. Można wygooglować. Ale rzeczywiście fanart jest zajebisty. I tak oto kończy się historia Ori w ślepym lesie, który traci swój blask przez jakieś tam wydarzenia. Zrobiłem taki mambara, że skopiowałem sobie ten save i dokończyliśmy go tutaj. Niestety nie mogę już go zakończyć, ponownie włączyć, ponieważ kiedy skończy się gra, kończy się możliwość gry. Więc to jest ostateczny pokaz, jak wygląda właśnie ikonka skończonej gry. Taki właśnie, jakby, nie wiem, Ori w takim żółtej kulce energii. Będzie na tyle, kurczę. Dzisiaj będzie 15 minut. To będzie najszybszy chyba koniec w mojej historii. Ale to opłaca się. Przynajmniej nie dobiliśmy do tego zasranego 13 odcinków, gdzie to jest pechowe. Mam nadzieję, że nic się nie zrąbię. Ja się z wami żegnam. Grę strasznie kuresko zajebiście polecam. Może i wulgarnie, ale o to chodzi, żeby polecić jak najbardziej do gry. Bo historia, gameplay, wszystko jest tak zarąbiście zrobione, że jest do polecenia ta gra na maksymalnych obrotach. Ja nie wiem, co będę następnie nagrywał. Będę celował bardziej w coś właśnie takiego krótkiego, fajnego i bardzo miło do polecenia, czyli typu, nie wiem, Shantae. Bardzo chciałbym Shantae nagrać, ale Shantae wychodzi dopiero w tym roku pod koniec, prawdopodobnie. Jeszcze nawet nie jest ogłoszona ta data premiery, ale pewnie w tym roku, pod koniec tego roku, chociaż może na wakacjach będzie coś więcej wiadomo. Ale w przyszłości nie wiem, co będę nagrywał. Może coś z Wii U. Mogę na przykład Smashów trochę ponagrywać, bo okazuje się, że Smashe, ten Super Smash Bros. Nie jest podpięte pod ten program Nintendo, tam jakiś tam gówniany, kurczę, program filmików, nie jest podpięte, więc mogę sobie nagrywać ile chcę. Nawet Pokémony nie są podpięte pod ten program, więc to są po prostu chyba takie trzeciopartyjne gry nie są podpięte pod ten. Trzecio czy drugopartyjne, czyli studio, które produkuje tą grę, na przykład tak jak Smash Bros. Czy Pokémony, to jest ekskluzyw dla nich, ale nie jest to centralnie od nich, nie? A Splatoon może być od nich i może być zakazany, ale to wali, będę robił po prostu, zrobię, bo bardzo mi się będzie podobać ta gra prawdopodobnie jako shooter. A więc tyle, ja się z wami żegnam. To będzie na tyle z Ori. Polecam tą grę jeszcze raz. I widzimy się prawdopodobnie w nowym jakimś materiale, coś z czegoś tam. Do usłyszenia i do zobaczenia. Do następnego razu. Nara, ludzie.